Witam Was serdecznie, Dawid Borcuk z kanału Świadomi Traderzy. Pamiętajcie proszę na wstępie, wszystko co przekazuję ma charakter jedynie edukacyjny i nie są to porady inwestycyjne. Słowem wstępu, aż chciałoby się powiedzieć, że do cierpliwych świat należy. Słuchajcie, mówiliśmy sobie dokładnie o tej sytuacji, gdzie podążamy na Bitcoinie, właściwie już nawet wracając do tej naszej pierwotnej analizy, do tego rysunku z naszą pierwotną analizą. Przypomnę, mówiliśmy sobie na samym początku tutaj o tej korekcie płaskiej, która nam się tworzyła. Następnie powiedzieliśmy sobie o korekcie nieregularnej, może jeszcze na szybko to narysuję Wam ponownie, chociaż oczywiście można się wrócić do tych moich poprzednich nagrań. W ten sposób wypadała nam ta korekta nieregularna, bardzo ładnie się wypełniła. Powiedzieliśmy sobie, że to, co się tutaj dzieje, jest prawdopodobnie tylko i wyłącznie chwilową korektą i przed nami kolejny target właśnie w postaci sześćdziesiąt jeden i osiem i tej biegunowości, która tutaj na nas czeka. Wspomnieliśmy sobie, i to są moje słowa bodajże chyba jeszcze ze stycznia, czy z grudnia, już nie pamiętam, chyba z grudnia, oczywiście też do sprawdzenia w razie czego, powiedziałem, że to, co się tutaj dzieje, prawdopodobnie to jest schemat dystrybucji Wyckoffa, co się już teraz bardzo ładnie nam potwierdziło. Zobaczcie, nie pokażę teraz niestety wolumenu, bo TradingView właśnie mi odmówił posłuszeństwa. Także niestety chwilowo mi nie działa, ale wolumen, pamiętamy, jest tylko i wyłącznie dodatkiem. Przejdźmy na troszkę czystszy wykres, tu gdzie będziemy mogli rzeczywiście sobie rozeznać sytuację bez jakiejś zbędnej ilości schematów, które mamy na rysunku. I mamy przed sobą kluczową, najważniejszą strefę na dzień dzisiejszy na Bitcoinie, do której właśnie dochodzimy. A mianowicie, co to za strefa? To jest strefa, która e, zaczyna się od najbliższego tego poziomu wynikającego z biegunowości, czyli siedemdziesiąt trzy siedemset, siedemdziesiąt trzy osiemset, do, uwaga, tej dolnej tutaj żółtej kreski, którą wam narysowałem, czyli jest to mierzenie sto sześćdziesiąt jeden i osiem, może zrobię jeszcze teraz z wami. Jest to sto sześćdziesiąt jeden i osiem procent zniesienia Fibonacciego ostatniej fali, czyli zwróćcie uwagę, okolice sześćdziesiąt dziewięć tysięcy do, uwaga, siedemdziesiąt dwa siedemset, siedemdziesiąt trzy siedemset, siedemdziesiąt trzy osiemset, więc rozpiętość na około pięć procent. Niemniej target jak najbardziej pozostaje bez większej modyfikacji. Także czekamy na reakcję z tej strefy. Czy to koniec korekty? Oczywiście istnieje szansa, że tak, ale no będziemy to dopiero mogli widzieć po tym, jak rynek zareaguje i po tym, jak zacznie nam się wolumen, zachowywać wolumen na wolumenie skumulowanym, jak już tylko oczywiście zacznie nam działać. Przechodząc jeszcze do E T H, bo tutaj też oczywiście dochodzi nam już do sytuacji, którą, o której też sobie mówiliśmy. Przypomnę, mówiliśmy sobie na samym początku o tej potencjalnej korekcie płaskiej, którą mieliśmy. To tam była prosta, tutaj mamy bardziej płaską, a mianowicie mówiliśmy sobie o tej korekcie. O właśnie, tutaj mieliśmy bardzo ładną reakcję na wypełnienie tej korekty. Następnie wskazaliśmy sobie kolejne poziomy, do których dążymy, czyli najprawdopodobniej wypełnienie co najmniej układu harmonicznego Gartleya lub dojście nawet do tego jej głębszej wersji z osiem osiem sześć. Ale, i tutaj dokładam jedno bardzo ważne ale, A mianowicie, już właśnie teraz przebijamy siedem osiem sześć, dochodzimy do osiem osiem sześć i tu uwaga, może, nie musi, ale może, jeśli rzeczywiście rynek zobaczy jakiegoś Black Swana, jakiś mocniejszy zjazd, jakąś chwilową panikę, wybicie stop lossów, może nam dojść maksymalnie ten target do, uwaga, korekty nieregularnej. Zwróćcie uwagę, tutaj może nie do końca korekty nieregularnej, może po części by taka korekta prosta wydłużona, bo nie do końca widzimy, czy ten punkt, yy, mamy, mamy falę A, mamy fal, czy fala B wybija na wierzchołek fali A. Niestety tego tutaj tak dobrze nie widać, więc po prostu posłużę się tą nomenklaturą na wydłużenie Fibonacciego. Więc tak to wygląda ten zasięg tej korekty, czyli mamy wtedy falę A, mamy falę B i mamy falę C. Także to, przepraszam, nie tak chciałem, to zostaje nam, ale tak, możemy zostawić to jako potencjalne rzeczywiście reakcja. To jest maksimum korekty, który na ten moment dostrzegam, jeśli chodzi o E T H. Tutaj przejrzyjcie sobie, tutaj co prawda jest to na Coinbase, ale z dziennego interwału zwróćcie sobie uwagę na zasięg aktualnej korekty na Ethereum. Już mamy półtora tysiąca dolarów, ze szczytu zleciliśmy z ponad czterech tysięcy dolarów. Dodatkowo patrzę sobie jeszcze na ten zasięg, zasięg rynku kryptowalut, wykluczając bitcoina. Też dzieje się dokładnie tak, jak sobie ostatnio powiedzieliśmy, czyli a mianowicie mamy uderzenie w siedem osiem sześć, następnie mieliśmy krótką reakcję, która była tylko i wyłącznie korektą, następnie mamy dobicie do osiem osiem sześć, czyli do tego głębszego poziomu, w tym przypadku z układu harmonicznego nietoperza. I uwaga, to samo, co sobie powiedzieliśmy przed chwilką na E T H, mamy tutaj również wydłużenie Fibonacciego, ale stricte już, już podchodzące pod korektę nieregularną, czyli mamy falę A, mamy falę B i uwaga, mamy falę C. W ten sposób nam się układa tutaj korekta nieregularna, więc dwa najważniejsze poziomy, jeśli chodzi o, na ten moment o kapitalizację rynku krypto z wyłączeniem bitcoina, pierwszy i drugi. I zwróć uwagę, mamy miejsca jeszcze na spadki, jeśli chodzi o rynek altcoinów. Tyle na ten moment, jeśli chodzi o dzisiejszą analizę. E, oczywiście, tak jak ostatnio mówiłem, będę dla Was informował. Miałem nadzieję, że to już się zdarzy w ubiegłym tygodniu, ale niestety jeszcze się nie udało. Co do grupy i dalszych losów naszej, można powiedzieć, działalności, będę Was informował. A, przepraszam, jeszcze mi się przypomniało, jeszcze headera miałem zajrzeć. I tutaj uwaga, jeśli chodzi jeszcze o headera, a mianowicie bardzo możliwe, że będziemy tutaj widzieli układ harmoniczny alternatywny, czyli układ harmoniczny, w ramach którego punkt C będzie wybijał punkt A, więc ta zasada jest tutaj oczywiście spełniona i punkt D jest na głębokim mierzeniu osiem osiem sześć Fibo. Bardzo ładny punkt odniesienia, jest to samo jeśli chodzi o headera, na przykład, który ja obserwuję. Jest tutaj bardzo możliwa szansa na dojście do tych głębszych poziomów. Więc reasumując, rynek kryptowalut ma jeszcze miejsce na spadki. Zwróćcie uwagę, że jeśli chodzi o bitcoina, też do tych okolic sześćdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów, sześćdziesięciu dziewięciu, to zależy od jakiej, na jaką giełdę patrzymy, czy to jest Binance, czy to jest Coinbase. E, mamy miejsca na spadki. To samo jeśli chodzi o altcoiny, tego miejsca również jeszcze mamy.
I tyle. Będę Was informował jeszcze o kolejnych krokach. Na ten moment mam nadzieję, że to, co sobie opowiadamy na tym rynku, o całej tej sytuacji, o całej tej korekcie od grudnia bodajże dwa tysiące dwudziestego czwartego, każdy krok na ten moment bardzo ładnie udało nam się tutaj oszacować i wszystkie te kroki po kolei wypełniamy. Także ta skuteczność, mam nadzieję, że widzicie ją, że udaje się nam ją utrzymać. Dziękuję Wam pięknie jeszcze raz. Trzymajcie się i cześć.